Hej, witam na moim kanale. Dziś kolejny odcinek z serii Makijaż jedną marką i na tapetę bierzemy Rare Beauty, czyli markę Seleny Gomez. Jest to stosunkowo nowa marka, ma bowiem niecałe 3 lata, tak naprawdę bliżej jej dwóch z hakiem niż trzech, ale o jej historii poopowiadam za chwilę. Mam ze sobą koszyczek produktów Rare Beauty. Brakuje mi tak naprawdę tylko produktu do brwi, aby wykonać pełen makijaż, dlatego mam już coś tam na brwiach w tej chwili położone. I są to wszystko produkty, które w mojej kolekcji są już od dłuższego czasu, bądź które znam, które używałam już w przeszłości i jestem w tej chwili na kolejnym opakowaniu. Także wydaje mi się, że znam tą markę całkiem dobrze. Jest natomiast tutaj jeden produkt, którego nigdy nie próbowałam i który, przyznaję, kupiłam specjalnie właśnie na potrzeby tego filmu, plus byłam też ciekawa. Jest to taka malutka paletka cieni. Tutaj jest w komplecie razem z tuszem do rzęs, aczkolwiek ten tusz kiedyś używałam, był całkiem fajny, dlatego chętnie wzięłam takie duo. Także cienie będę próbować po raz pierwszy właśnie teraz na wizji, natomiast cała reszta produktów jest mi znana i coś tam o nich opowiem. Na twarzy mam w tej chwili pielęgnację, tak jak mówiłam, lekko zaznaczone tylko brwi i pewnie je później jeszcze dokończę. I moje oczy są dzisiaj niezwykle wrażliwe, jest strasznie jasno w tej chwili, także jeżeli znowu nie będzie się coś trzymało przy zewnętrznym kąciku oka, to dlatego. To jest niestety mój stały problem, ale wspominam o tym dla pełnej transparentności. To co, zaczynamy! I makijaż zacznę od primera, ponieważ marka ma swój primer o nazwie Pore Diffusing Primer. Ma więc nam niwelować widoczność porów. Czy to rzeczywiście robi, można by dyskutować. Ja akurat porów nie mam jakichś ogromnych. Nie jest to też rzecz, którą się szczególnie przejmuję. Nie jest to natomiast mój ulubiony primer, ponieważ jest on bardziej takiej konsystencji silikonowej. Ja jako posiadaczka skóry suchej zdecydowanie bardziej preferuję takie kremowe primery, bardziej nawilżające. Ten taki nie jest, ten bardziej stworzy nam taką właśnie silikonową maskę na twarzy, ale rozprowadza się bardzo przyjemnie i to, co mi się też podoba, to to, że możemy go dostać w takiej miniaturowej formie. Ta buteleczka ma tylko 15 ml i podobnie jest też z mgiełką utrwalającą makijaż. Ją również możemy dostać w małej buteleczce, takiej 35 ml. Ta mgiełka to jest jeden z produktów, który posiadałam już w swojej kolekcji. Zużyłam właśnie na początku taką miniaturkę, potem kupiłam dużą butelkę, a następnie na promocji kupiłam znowu tą miniaturkę. Ale wracając do primera, jeżeli lubicie takie silikonowe primery, może to być dobry produkt dla Was. Następnie, jeżeli chodzi o podkład, marka ma w swojej ofercie zarówno podkład taki klasyczny, jak i tint do twarzy. Ja dzisiaj będę używać podkładu, do tinta raczej wracam latem, natomiast zimą zdecydowanie wolę takie bardziej kremowe formuły. Umówmy się może, że wszystkie produkty, jakich używam oraz ich kolory będą w opisie na dole. Ja natomiast zajmę się bardziej nakładaniem i opowiadaniem Wam trochę o marce, bo jest to całkiem ciekawa marka. Jeżeli chodzi o podkład, mam taki bardzo fajny aplikator, który możemy sobie od razu na twarz nałożyć produkt.
Także tak jak wspomniałam na samym wstępie, marka Rare Beauty powstała 2,5 powiedzmy roku temu, mianowicie w 2020. Był to też bardzo taki specyficzny czas, nie tylko ze względu na wiadomo co, ale także to, że nastąpił wtedy wysyp marek celebryckich. I szczerze mówiąc, ja wtedy nie byłam zupełnie zainteresowana tą marką. Myślałam sobie, Boże, następna celebrytka próbuje wypuszczać markę kosmetyczną i na pewno nie jest to nic ciekawego, po prostu używa swojego imienia, żeby więcej zarobić. Także nie byłam jedną z tych osób, które od razu poleciały do Sephory czy zamawiały ze strony marki. Z czasem jednak zaczęłam się marką interesować, ponieważ kilka produktów z tej marki zaczęło być takimi kultowymi, viralowymi produktami, na przykład te róże w płynie, ale wydaje mi się, że to, dzięki czemu ta marka osiąga taki sukces, wiąże się trochę z tym, że Selena rzeczywiście ma duży wpływ na to, jakie produkty są wypuszczane oraz w jaką stronę marka idzie. Jest to bowiem typowa marka indie, czyli taka, która została założona oraz jest w pełni fundowana przez jedną osobę. Znaczy nie musi to być jedna, może być więcej, natomiast nie stoi za nią żadna duża korporacja. I tak też jest do dzisiaj. Dalej jest to marka indie, mimo to, że ma wielomilionową sprzedaż i jest tak naprawdę wszędzie. Także jeżeli myśleliście, że marka indie to musi być mała marka robiona gdzieś tam w garażu czy u kogoś w domu, no to jest mit. Użyję sobie teraz tego korektora pod oczami oraz w tych bardziej problematycznych miejscach. Z tego, co wyczytałam, Selinie Gomez bardzo zależało na tym, aby była to marka niezależna, ponieważ zależy jej na działalności charytatywnej. Nie wiem, czy wiecie, ale pod tą marką działa fundusz The Rare Impact Fund, który zapewnia osobom potrzebującym dostęp do zasobów, których potrzebują, aby poprawić swoje zdrowie psychiczne. I tym sposobem 1% ze sprzedaży na całym świecie zostaje przekazane właśnie do tego funduszu. Dodatkowo współpracują oni z innymi partnerami korporacyjnymi bądź z osobami fizycznymi w społecznościach, aby zwiększyć dostęp do usług związanych ze zdrowiem psychicznym w placówkach edukacyjnych. Także marka zdecydowanie ma swoją misję, którą konsekwentnie realizuje. Zaczęło się to oczywiście od samej piosenkarki, która też zmaga się z depresją i mówi o tym otwarcie. Ma też inne problemy zdrowotne, choruje mianowicie na toczeń rumieniowaty, tak to się chyba po polsku tłumaczy. Nie będę się tutaj rozwijać na temat jej choroby ani samej jej osoby, natomiast jest to o tyle ważne, bo jedyny, nie wiem, powiedzmy skandal czy jakieś większe poruszenie w mediach wywołało właśnie coś powiązanego z tym jej stanem zdrowia. I chodziło mianowicie o opakowania i o te kuleczki, które są na skuwkach większości produktów. Może nie większości, ale mamy go na podkładzie, mamy na korektorze oraz na różach i jeszcze płynnych rozświetlaczach. Ja akurat nie mam I do dzisiaj nie do końca wiadomo, skąd się wzięła ta informacja, ponieważ zaczęło się nagle w mediach mówić o tym, że te okrągłe skówki na opakowaniach zostały zaprojektowane przez markę specjalnie po to, aby ułatwić otwieranie tych produktów osobom, które zazwyczaj mają problem z takimi właśnie skówkami i opakowaniami. I próbowałam dojść do tego, skąd ta informacja wyszła. I bardzo ciężko jest znaleźć to pierwsze źródło. Ale rzeczywiście, jeżeli odpalicie sobie YouTube'a i poglądacie te pierwsze recenzje marki, to naprawdę wszyscy youtuberzy, jak jeden mąż, mówią o tym, jak genialnie Selena wymyśliła te opakowania, że one są takie łatwe w użytkowaniu przez wszystkich. Natomiast co ciekawe, sama marka nigdy czegoś takiego nie mówiła. Nie można było tą informację znaleźć nigdzie na ich stronie. Aczkolwiek w końcu wydali taki statement, w którym mówią, że nie jest to prawdą, że specjalnie zaprojektowali te opakowania tak, żeby ułatwić otwieranie. Natomiast przyznali, że te projekty zostały zrobione zgodnie z preferencjami Seliny, natomiast nie wykonali żadnych badań czy testów, żeby potwierdzić prawdziwość tych hipotez, dlatego nie mogą wprost powiedzieć, że tak, to był ich główny cel. Była to po prostu preferencja właścicielki marki i stąd taka, a nie inna konstrukcja tej skówki. Dla mnie jest to taka śmieszna ciekawostka, natomiast rzeczywiście bardzo łatwo się otwiera. Natomiast fajnie pokazuje to, jak fałszywe informacje mogą się szybko upowszechnić. Taka trochę niezręczna sytuacja, bym powiedziała. Dobrze, użyję więc teraz tego płynnego różu, bo jest w kolorze Happy. I rzeczywiście te róże są bardzo przyjemne, są niesamowicie wydajne. Natomiast ja nie wiem, czy do końca rozumiem cały ten hype wokół tego produktu. Może jest to kwestia wykończenia, że nie jest to do końca takie wykończenie, jak ja lubię. Happy w teorii jest tym kolorem z serii satynowej, ponieważ mamy dwa wykończenia, jeśli chodzi o te róże. Jest wersja matowa i właśnie satynowa. Nie mogę odmówić, ten produkt rzeczywiście wygląda ładnie na twarzy. Łatwo się rozblendowuje, jest, jak widzicie, mocno napigmentowany. Także niby nie mam się do czego przyczepić, ale jakoś mnie nie porywa tak do końca. Rozblendowuję sobie tutaj brzegi lekko. I już. Jeszcze zanim przejdę do oczu, użyję sobie tego Under Eye Brightener, czyli tego produktu rozświetlającego nam okolice pod oczami. W dalszym ciągu nie widzę większego zastosowania tego produktu. Wspominałam już kilka razy o nim na moim kanale. No ale jako że go mam, no to <laughs> próbuję go oczywiście zużyć. Nie jest to jakiś zły produkt, ale no nie widzę do końca potrzebę używania go. To, o czym jeszcze nie wspomniałam, to to, że mam dwa pędzle z Rare Beauty i oba bardzo lubię. Jeden z nich jest właśnie pędzlem do korektora, także może użyję go teraz, żeby rozblendować tą drugą część tego rozjaśniającego korektora. Ten pędzelek ma naprawdę fantastyczny kształt, jeżeli chodzi tutaj o pracę przy oku. Jedyne, co mnie w nim denerwuje, to to, że strasznie mi się tutaj rozczapirzył po myciu. Muszę chyba kupić tutaj te skówki, żeby suszyć go w czymś takim. Nie mam żadnego problemu z innymi pędzlami, więc nie posiadam w sumie tych końcówek do pędzli. No ale chyba do tego będę musiała, bo tutaj jednak przy oku operując jest to dosyć ważne. Ale muszę powiedzieć, że ten pędzel do pudru to jest mój ulubiony w mojej kolekcji. A jak może wiecie bądź nie, mam bardzo dużo dobrych jakościowo pędzli, między innymi Sonię G. To ją głównie używam na co dzień. Natomiast jeżeli chodzi o puder do twarzy czy pod oczy, ten jest najlepszy, naprawdę. Ma bardzo fajny kształt i jest niezwykle mięciutki. Także nakładam sobie trochę tego pudru sypkiego tutaj do nakrętki i przepudruję sobie standardowo strefę T oraz okolice pod oczami. Zaczynam od czoła, żeby tą największą część pudru użyć tutaj, a pod oczy już tylko niewiele, to co w sumie zostało. I teraz robię to samo, dobieram więcej pudru na pędzel, zaczynam od brody i to co zostało pod oczy. No, ciupinka tutaj z przodu na nos. Chyba już mówiłam w tym filmie, ale mam cerę suchą, także ja, broń Boże, nie wklepuję pudru gąbką. Nie używam go też na całej twarzy. Według mnie puder jest to naprawdę jedna z bardziej indywidualnych rzeczy w makijażu, także niech każdy nakłada tyle, ile naprawdę potrzebuje i nie patrzy na to, co w internetach się mówi. Zanim wykończę twarz rozświetlaczem, nałożę sobie już bazę pod cienie, żeby miała czas, chciałam powiedzieć ostygnąć, wyschnąć. I o tej bazie z Rare Beauty mówię od w sumie początku mojego kanału tutaj na YouTubie, ponieważ jest to absolutnie moja ulubiona baza i można powiedzieć, że odkrycie zeszłego roku. Odkąd odkryłam ten primer, nie wiem, jakoś w okolicach kwietnia czy marca, czyli w sumie rok temu. W dalszym ciągu mam to samo opakowanie, jeżeli by ktoś pytał, i w dalszym ciągu jest tego produktu bardzo dużo. Także jest niezwykle wydajny. Jak widzicie, dużo go wcale nie trzeba. I trzyma cienie, i wyrównuje koloryt.
I to co ważne, nie trzeba go przypudrowywać. Ja nie potrafię blendować na takich lepiących bazach. Ja muszę mieć poślizg, zwłaszcza jeżeli chodzi o maty. Po prostu nie umiem wtedy blendować. Także w przypadku tych bardziej kremowych, mokrych baz zawsze muszę je troszeczkę przepudrować. Tutaj natomiast nie muszę robić nic. Jest lekko lepka, ale na tyle, że sobie radzę. Wydaje mi się, że makijaż wyjdzie nam dosyć ciepły, patrząc na kolory w tej paletce, także jako rozświetlacza użyję sobie kolorku Exhilirate, czyli tego złotka pięknego. To jest po prostu dla mnie hit. Hit tej, nie tylko tej marki, ale w ogóle jedne naprawdę z najlepszych rozświetlaczy, jakie są obecnie na rynku. Także jeżeli się nad nimi zastanawialiście, a nie byliście pewni, to jak najbardziej polecam. Zwłaszcza jeżeli lubicie taki dosyć konkretny błysk. I myślę teraz, czy nałożyć od razu szminkę, czy nie. Ale może najpierw zobaczmy, jak paletka wygląda. Także odpakowuję teraz to cudeńko. Mam tutaj miniaturkę maskary, którą, tak jak wspominałam, już kiedyś używałam. Oraz mam taką malutką paletkę. Jezu. Jest naprawdę tyci, ale jest tak przesłodka, że po co nam większa, naprawdę po co? Mam tutaj jakąś Nataszę na wierzchu, zobaczcie, Natasza jest nawet większa. Można schować ją tutaj za tym. Bardzo fajnie w ogóle, że znowu wyszli z jakąś miniaturką. I w środku mamy coś takiego. Ten cień środkowy, z tego co wiem, to jest brokat. Także nie wiem jeszcze, czy go użyję. Nie jestem jakąś wielką fanką brokatów, ale pozostałe cienie, słuchajcie, są bardzo mięciutkie, bardzo takie satynowe. Tak wyglądają zesłoczowane. Tutaj mam już ten cień środkowy. Rzeczywiście jest to brokat i te cząsteczki brokatu są dosyć luźne, także nie wiem jeszcze, czy go użyję. No z jednej strony bym chciała, bo jest to główny cień tej palety. Może na kleju będzie dobrze. Ta paletka jest tak malutka, że spróbuję użyć wszystkie kolory. Te dwa, czyli musztarda i ten brązik, są to maty, więc nimi się pobawię w załamaniu. Zrobię tą musztardkę w wewnętrznej części, w zewnętrznej dam ten czerwonawy brązik. Złotko pójdzie wewnętrzną część powieki, fiolecik w zewnętrzną, no i na środek spróbuję nałożyć ten brokat. Powiem Wam, że ja się nie spodziewałam polubić tą markę aż tak bardzo. Nie jest to marka, która jako pierwsza przychodzi mi na myśl, jeżeli ktoś by mnie zapytał, jakie są moje ulubione marki. Oj, piękny ten żółty, zobaczcie. Bardzo fajny pigment. Natomiast zdecydowanie jest to marka, która ma moją uwagę, której przyglądam się i w tej chwili jestem na etapie, gdzie jestem zainteresowana w sumie każdym produktem, który wypuszczają. Jestem trochę skołowana, ponieważ i na swatchach, i w palecie ta żółć wygląda naprawdę jak musztarda, taka typowa musztarda, a na oczach wygląda bardzo żółto-żółto. Jest to ciepły żółty.
Ale nie musztarda. Ale to akurat lepiej, ponieważ trochę się bałam kłaść musztardę w wewnętrzny kącik. Także wszystko na plus. To, co na pewno w tej marce bardzo lubię, to to, że jest tak naprawdę bezproblemowa. Jedyny ten skandal wynika właśnie tak naprawdę z dezinformacji i z tego, że ktoś puścił plotkę, że te opakowania są niby specjalnie tak zaprojektowane, a nie inaczej. Nie wyszło to ze strony marki. Wydaje mi się też, że zachowali się bardzo w porządku, wypuszczając ten statement mówiący, że no sorry, ale niestety tak nie jest. Że cieszą się oczywiście, że wiele ludzi uważa, że ich produkty są łatwe w otwieraniu, no, natomiast no, oni nie są w stanie potwierdzić tego żadnymi badaniami czy testami. Dokładam tego żółtego, bo bardzo mi się podoba i chciałabym, żeby był widoczny. Także wydaje mi się, że jest to marka, która no co prawda już wywołała dużą furorę i jest bardzo popularna, ale jest bardzo niedużo marek takich celebryckich, które po latach dalej są na czasie, które dalej się sprzedają. Wydaje mi się, że Rare Beauty ma szansę być taką marką, także przez to, że nie wdaje się w jakieś dziwne sytuacje i skandale. Robią po prostu swoje. W międzyczasie jeszcze zajmują się filantropią. Selena, która jest twarzą marki, również nie jest jakąś problematyczną osobą. W momencie, w którym to nagrywam, akurat jest duża drama na TikToku, właśnie z nią w roli głównej. I mimo tego, że temat tej dramy wcale nie jest związany z marką, to czytałam, że Rare Beauty zanotowało duży wzrost, jeżeli chodzi o sprzedaż oraz zyskiwanie popularności w mediach społecznościowych. Wynika to oczywiście z sympatii widzów do samej piosenkarki, co swoją drogą musi być bardzo stresujące, wydaje mi się, kiedy jako osoba publiczna wypuszcza się swoją markę i każdy nasz błąd może wpłynąć na nasz biznes. Przynajmniej tak mi się wydaje, że jest to stresujące. Ja nigdy oczywiście nie byłam w takiej <laughs> sytuacji, ale ani nie będę. Ale muszę powiedzieć, że bardzo przyjemnie się z tymi cieniami współpracuje. Słyszałam raczej negatywne rzeczy na temat cieni. Jeżeli dobrze pamiętam, oni wydali jedną czy dwie palety właśnie w tym formacie, tylko że oczywiście większe, to jest wersja mini. Oraz wydali na pewno dwie takie, powiedzmy, klasyczne z prostokątnymi panami. No i właśnie nie pamiętam, które były tej dobrej jakości, a której złej. Może Wy pamiętacie. Dajcie mi znać na dole. Ja w każdym razie nosiłam się zamiarem kupienia tych, czy którejś z tych paletek z prostokątnymi cieniami, ponieważ całkiem podobało mi się Color Story, ale ja po prostu nie lubię prostokątnych wyprasek. Mam jakiś, nie wiem, jakiś problem z tym. Dobrze, brakuje mi teraz tylko tego brokatu. Także użyję sobie kleju z Lovely na sam środek powieki. Tutaj, gdzie mam łączenie tych dwóch kolorów.
No i pewnie trochę wjadę tutaj w zewnętrzną część. No już palcem zdejmuję to, co nałożyłam, także no nie wygląda to dobrze. I spróbuję nałożyć to palcem. Ale mam wrażenie, że tylko teraz sobie ten makijaż popsułam. O kurczę. No właśnie dlatego nie lubię brokatów, bo one podczas nakładania lubią ściągać to, co jest pod spodem. Spróbuję więc dołożyć teraz tych cieni tam, gdzie je ściągnęłam. Ale już widzę, osyp mi się zrobił. No nie, z tym brokatem się nie polubię. No dużo lepiej ten makijaż <laughs> wyglądał, zanim się zabrałam za ten brokat. Ale nie szkodzi, przynajmniej teraz wiemy, jak sprawa wygląda, prawda? Dobrze, spryskam się więc teraz tą mgiełką Always an Optimist. Mówią, żeby ją wstrząsnąć porządnie przed. Jest to mgiełka, która ma bardzo specyficzny zapach. Ja w kwestii zapachu takich mgiełek jestem bardzo konserwatywna i preferuję Charlotte Tilbury ponad wszystko. Jeżeli chodzi o tusz do rzęs, ma on klasyczną szczoteczkę. Ja akurat takie lubię, także z tym tuszem również się polubiłam. Przyznam natomiast, że ta szczoteczka jest ogromna i nie wsadzenie jej sobie do oka jest połową sukcesu. Pozostały do zrobienia tylko usta. Ja użyję sobie takiego zestawu konturówka i kredka w kolorze Talented. To jest taki ciepły nude z nutką pomarańczy. Jest po prostu idealny do właśnie takich ciepłych makijaży. Produkty do ust od Rare Beauty są naprawdę jednymi z moich ulubionych. Lubię to w tych konturówkach, że one są wykręcane, nie trzeba ich więc temperować. Szminki są niezwykle przyjemne na ustach, takie acz wręcz nawilżające. Wykończenia mają matowe, natomiast nie jest to taki tępy mat. To jest taki, nie wiem, czy istnieje takie określenie jak mokry mat, ale tak właśnie je czuć. Naprawdę na ustach teraz czuję, jakbym nałożyła sobie balsam. Bardzo, bardzo przyjemne i na pewno będę chciała więcej kolorów. W tej chwili mam trzy. Właśnie tą Talented, bardziej taką pomarańczową, ciepłą. Mam też kolorek Humble, który idzie bardziej w stronę różową oraz Strong, który jest takim ciemnym brązem. Bajeczny kolor. Ale wydaje mi się, że użyłam już wszystkiego, co mam w swojej kolekcji.
Także tak wygląda skończony makijaż. Dajcie znać, jak Wam się podoba oraz co w ogóle myślicie o tej marce. Czy ją lubicie, czy macie ją w swojej kolekcji, czy może jest ona gdzieś tam na liście do wypróbowania kiedyś. U mnie na pewno jest to marka gdzieś tam w top 5. Najbardziej chyba lubię ją za to, że jest bezproblemowa. Nie ma tutaj tak naprawdę żadnego takiego bubla, takiego dziada, produktu, którego żałowałabym zakupu. Nawet ten rozjaśniacz pod oczy, mimo że nie widzę jakiegoś większego zastosowania w moim makijażu, to jednak widzę, dla kogo ten produkt może być przeznaczony. Także nie dość, że nie ma jakichś większych bubli, to jeszcze wiele z tych produktów jest w moich ulubieńcach. Między innymi właśnie szminki czy rozświetlacze. Bardzo jestem też pozytywnie zaskoczona tymi cieniami, minus brokat. Brokat jest tragiczny. Natomiast cała ta reszta, ta czwóreczka cieni była przepiękna. Przepięknie ze mną współpracowała, zarówno maty, jak i te satynowe błyski. Nic im nie mogę zarzucić. No, makijaż popsuł mi ten brokat. Także mam nauczkę, natomiast na pewno do tych pozostałych czterech cieni jeszcze wrócę. Teraz to już naprawdę wszystko. Czekam na Wasze komentarze odnośnie Rare Beauty oraz bardzo bym chciała usłyszeć, jaką markę chcielibyście zobaczyć następną w serii Makijaż jedną marką. Po głowę mi chodzi albo Pat McGrath, albo Charlotte Tilbury. Jeżeli macie jakiś typ, to dajcie znać. Może to być też inna marka, jeżeli mam wystarczającą ilość produktów, żeby zrobić chociaż większość twarzy, to na pewno bardzo chętnie taki odcinek nakręcę. Żegnam się więc już z Wami po raz trzeci, ale tym razem już naprawdę. Dzięki wielkie za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!